Witam ponownie w serwisie Movie Recaps. Dzisiaj pokażę wam film akcji, science fiction, thriller, zatytułowany Windykatorzy. Spoilery przed nami. Uważajcie i zaczynamy. Technologia rozwinęła się do tak wspaniałego poziomu, że naukowcy udoskonalili biomechaniczne sztuczne organy. Są one sprzedawane po bardzo wysokich cenach na kredyt przez firmę znaną jako Unia, która zatrudnia windykatorów, aby zlokalizować i siłą odebrać organ, gdy klient nie wywiązuje się z płatności, co zawsze kończy się jego śmiercią. Remi jest jednym z nich, o czym świadczy tatuaż na jego szyi, i jest najlepszy w swoim fachu. Wieczorem czeka w domu na przybycie celu, a kiedy ten się zjawia, Remi nie waha się przerwać zabawy, którą ma z kobietą, aby powiedzieć mu, że pochodzi z Unii, a następnie powala go specjalnym paralizatorem. Kobieta uderza Remiego swoją torbą, starając się go zatrzymać, ale Remi uderza ją do nieprzytomności przed przejściem do biznesu. Po włożeniu kilku plastikowych kombinezonów, aby chronić swój mundur i słuchawki do słuchania muzyki, bierze swoje narzędzia i przystępuje do otwartego cięcia człowieka, aby odzyskać jego sztuczny organ, który następnie myje i umieszcza w specjalnej torbie. Następnego ranka Remi zaczyna dzień w domu z żoną Kerel i synem Peterem. Po odwiezieniu Petera do szkoły jeździ po mieście, zbierając sztuczne organy i zostawiając klientów na pewną śmierć. Następnie udaje się do siedziby Unii, gdzie zderza się z pracownikiem przebranym za gigantyczne płuco i zatrzymuje się przy stoliku z kawą. Jest widoczny dla wszystkich potencjalnych klientów czekających na pomoc. Obserwuje, jak jego szef Frank Mercer pomaga jednemu ze sprzedawców przekonać rodzinę do podpisania dokumentów bezbłędną przemową, po czym udaje się do pokoju przerw dla windykatorów. Zastaje tam Raymonda Pilla, który narzeka na drobne zlecenia i przypomina mu, że jest na warunkowym zwolnieniu za brutalny atak na kobietę w metrze. Frank nagle przerywa im, mówiąc Remiemu, żeby nie kręcił się zbyt często po głównym piętrze, bo wystraszy klientów. Następnie zabiera go do innego pokoju, aby zeskanować wszystkie sztuczne organy, które zebrał w ciągu dnia, gdy dołącza do nich Jake Freywald, najlepszy przyjaciel Remiego. Kiedyś dokuczał mu w szkole, ale potem poszli na wojnę i razem walczyli. Kiedy wojna się skończyła, przyjęli pracę w The Union, ponieważ idealnie pasowała do ich umiejętności. Rekruter powiedział im, że chronią system opieki zdrowotnej, choć tak naprawdę nie obchodziło ich, co chronią, po prostu dobrze się bawili podczas misji. Po tym, jak Franek nazwał ich dziećmi, Jake zaprasza Remiego na drinka, na co ten się zgadza, ale najpierw musi wpaść do Kerel i dać jej znać. Kerel wypomina mu, że nie poprosił o przeniesienie do działu sprzedaży. Para obraża się, zanim mężczyzna wychodzi. W samochodzie Jake mówi Remiemu, że myśli, że Kerel próbuje go kontrolować i że oboje z nich zawsze będą windykatorami, ale Remi rozumie życzenia żony. Kiedy zatrzymują się na światłach, używają swoich specjalnych skanerów na pobliskim cywilu. Dowiadują się, że mężczyzna również posiada sztuczny organ, drażnią go i przypominają mu, co się stanie, jeśli nie zapłaci. Kiedy mężczyzna ucieka w popłochu, oni tylko się śmieją. Idą do baru i wypijają po kilka piw, dyskutując o możliwości odzyskania kogoś, kogo znają, podczas gdy Remi z uwagą obserwuje śpiewającą w barze Beth. Wraca do domu kilka godzin później i zaczyna grać muzykę T-Bone. Zbliża się do swojej żony, zamierzając się z nią kochać, ale Kerel odrzuca go. Remi idzie więc na górę do syna, by porozmawiać o jego dniu w szkole. Kilka dni później Remi urządza grilla w swoim ogrodzie, kiedy Jake prosi go o przysługę.
Przychodzi klient i chce go tam odebrać. Remiemu nie podoba się ten pomysł, ale Jake przekonuje go, oferując połowę podwójnej prowizji. Taksówka zatrzymuje się przed domem i Jake rozcina jej pasażera na środku ulicy. Zostaje zauważony przez Kerel i Petera, gdy wchodzą do domu. Kerel jest wściekła, że mąż na to pozwolił, więc każe mu wybierać między pracą a rodziną, zanim opuści go z synem. Remi mówi Jake'owi, że będzie musiał porozmawiać o tym z Frankiem. Później w nocy, Remi i Jake wychodzą na patrol i rozmawiają o MNeuralNet, nowej technologii stosowanej do połączenia ludzi z uszkodzeniem mózgu z wiecznym snem. Ich rozmowa zostaje przerwana, gdy skaner Jake'a znajduje gniazdo, jak nazywają schronienie dla setek klientów, którzy nie wywiązali się z płatności i próbujących uciec z kraju. Po wyjęciu broni z bagażnika samochodu, wchodzą do środka i zaczynają pacyfikować jak najwięcej osób. Na początku łatwo ich pokonać, ale w końcu zaczynają się bronić. Jake musi poradzić sobie z dwoma klientami, zadając im ciosy bezpośrednio lub używając pałki ogłuszającej, a Remi znajduje się w samym środku walki. On dźga wszystkich swoich przeciwników nożem. Szuka Jake'a, który jest obezwładniony przez faceta większego od niego. Remi nokautuje go i kończy kłócić się z Jake'a, który uważa, że ten nie potrzebował pomocy. Oboje wracają do biura Franka kilka godzin później z wszystkimi łupami, w tym z dwoma skanowaniami nadajnik zakłócająca, które są używane, aby uniknąć znalezienia przez skanery windykatorów. Po odłożeniu ich na miejsce, Frank mówi im, że jest pod wrażeniem i oferuje im możliwość zostania pełnoetatowymi kapitanami rajdów, ale Remi odmawia. Kiedy ma zamiar poprosić o przeniesienie do działu sprzedaży, Jake wcina się i mówi Frankowi, że tak jest im dobrze. Po zakończeniu pracy Jake przypomina Remiemu, że zasady są ważne, a więc je egzekwuje. Podrzuca Jake'a do jego mieszkania, a następnie idzie zająć się następną osobą, mając nadzieję, że ostatnią, Jimmym Tebonem, muzykiem, którego zawsze podziwiał. Znajduje Tebonę w swoim domu, pracującego nad muzyką. Wspomina, że jest jego fanem. Tebone prosi go, aby pomógł mu skończyć piosenkę przed windykacją. Remi akceptuje propozycję i kiedy kończą, obiecuje oddać utwór do wytwórni płytowej. Po wszystkim, Remi prosi go, aby położyć się na podłodze, tak aby mógł wziąć jego serce. Najpierw musi zatrzymać go za pomocą jednostki defibrylacji, ale kiedy stawia łopatki na klatce piersiowej Tebone, urządzenie psuje się i Remi zostaje porażony prądem, nokautując go po raz trzeci w życiu. Budzi się kilka dni później w szpitalnym łóżku, a w pokoju z nim są Jake i Frank. Kerel też tam była, ale wyszła, zanim Remi mógł ją zobaczyć. Remi dowiaduje się, że winą jego pobytu w szpitalu jest wadliwa jednostka wstrząsająca i jego serce zostało teraz zastąpione przez sztuczny organ. Remi mówi im, że go nie chce i wstaje z łóżka. Wychodząc z pokoju, odłącza maszynę na środku korytarza i zaczyna mocno krwawić. Teraz jest w stanie zrobić tylko kilka kroków. Jego ciało wkrótce się poddaje i upada na podłogę, zdając sobie sprawę, że nie ma innego wyboru, jak tylko przyjąć mechaniczny przeszczep.
Po wyjściu ze szpitala pierwszą rzeczą, jaką robi, jest powrót do domu, ale nie może wejść do środka, ponieważ jego żona zmieniła zamek. Kerel przychodzi, kiedy dzwoni dzwonek i daje mu walizkę, mówiąc, że wybrał swoją pracę nad rodziną, kiedy wziął ostatnie zlecenie. Remi idzie zatrzymać się u Jake'a, który przyjmuje go z drinkami i ofertą spędzenia czasu z dziewczynami, ale Remi wolałby odpocząć. Wraca do pracy kilka dni później, a jego współpracownicy przyjmują go małą imprezą powitalną, która obejmuje taniec striptizerki. Po tym wszystkim bierze sprawę ponownie, myśląc, że jest gotowy. Włamuje się do domu klienta i dusi go, gdy ten próbuje się bronić, co sprawia, że jest niezwykle zmęczony i ma wysokie tętno. Kiedy przychodzi czas, żeby zabrać sztuczny organ, okazuje się, że drży mu ręka i nie jest w stanie tego zrobić. Kilka godzin później dołącza do swoich kolegów w barze i udaje, że skończył pracę, ale kiedy słyszy, jak Jake opowiada swoją historię, nie może przestać myśleć o tym, że klient ma rodzinę. Zrozpaczony wychodzi wcześniej z baru. Następnego dnia czeka na Kerel i Petera przy wejściu do ich domu, bo tylko w ten sposób może zobaczyć swojego syna. Po uściskaniu go, próbuje porozmawiać z Kerel, ale ta w odpowiedzi wręcza mu kopertę z informacją, że zalega z płatnościami za serce. Później, gdy Jake o tym słyszy, on beszta go za kłamstwo, ale akceptuje fakt, że Remi potrzebuje przerwy, więc mówi mu, że mogą pracować razem w przyszłości, gdy poczuje się lepiej. Remi obejmuje stanowisko sprzedaży, ale idzie mu źle, ponieważ lubi swoich klientów i nie może ich okłamywać. Jego brutalna szczerość nie sprzyja dobrej sprzedaży. Próbuje zarobić trochę dodatkowych pieniędzy, stawiając na konie, ale i w tym nie jest dobry. Kiedy ostateczne zawiadomienie przychodzi pocztą, Jake bierze Remiego do gniazda, a nawet poraża kilka osób dla niego, jednak Remi nadal nie może wykonać pracy. Wściekły Jake wychodzi, a wcześniej mówi mu, aby nie wracał, dopóki nie wyjdzie z dołka i dopóki nie będzie mieć wystarczająco dużo sztucznych organów, aby spłacić swój dług. Remi nadal nie może się zmusić, aby to zrobić, więc kiedy porażony człowiek budzi się, bije go i pozostawia nieprzytomnym po raz czwarty. Jakiś czas później mężczyzna budzi się przy dźwiękach piosenki, którą usłyszał poprzedniego dnia w barze. Podąża za nią i znajduje Beth, która wygląda na bardzo chorą. Postanawia zabrać ją do motelu i pilnować jej, dopóki jej organizm nie przejdzie detoksu. Kiedy używa na niej swojego skanera, odkrywa, że ma wiele sztucznych organów i wszystkie muszą zostać odzyskane. Kiedy Beth w końcu budzi się, uderza Remiego za to, że jej pomógł. Kiedy wspomina, że to koniec dla nich obojga, on mówi, że może tak nie jest. Remi włamuje się do budynku Unii i próbuje wyczyścić rachunki jego i Beth, ale udaje mu się przeprocesować tylko jeden z jej wielu organów, zanim zostanie zauważony przez Jake'a. Mężczyzna jest na niego zły, ale pozwala mu odejść, gdy widzi, że zwrócił paralizator. Włamuje się do swojego starego domu, by pożegnać się z Peterem, a następnie wraca do motelu i mówi Beth, że muszą wyjechać. Jadą na opuszczone obrzeża miasta i po spaleniu samochodu ukrywają się w starym, pustym budynku. Tymczasem w Unii, Frank próbuje zlecić Jackowi sprawę Remiego, ale on odmawia jej wziąć, tak jak i inni windykatorzy. Dni mijają, a Remi i Beth budują w starym budynku mały dom, zbierając śmieci. Pewnej nocy, gdy Beth opowiada mu o wszystkich szczegółach swoich sztucznych organów, całują się i kochają. Po wszystkim Beth daje Remiemu maszynę do pisania, którą znalazła na śmietniku. Remi zaczyna używać jej do pisania swojego pamiętnika.
Wiele dni później Beth słyszy coś na zewnątrz dzięki swoim sztucznym uszom, ale Remi nie może, więc podłącza słuchawki do głowy, żeby mu to pokazać. Wkrótce źródło hałasu pojawia się w budynku. Jest nim Raymond, który przyjął sprawę Remiego. Para obmyśla plan, jak uniknąć przyłapania. Zabierają swoje rzeczy do innego pokoju, w którym na środku podłogi jest wielka dziura i przykrywają ją prześcieradłem. Beth chowa się za drzwiami, a Remi udaje, że pisze, gdy do pokoju wchodzi Raymond, wyrażając rozczarowanie, że Remiego tak łatwo złapać. Po wyjęciu broni, idzie dalej do środka i wpada do dziury. Podłoga jest niestabilna, więc gdy Beth podchodzi bliżej, by na niego spojrzeć, również upada, uszkadzając protezę kolana. Raymond dostrzega okazję i chwyta za broń, by ją porazić, więc Remi improwizuje i zabija go, zrzucając maszynę do pisania na jego głowę. Po kradzieży samochodu Raymonde, Remi zabiera Beth z powrotem do miasta po zapasy, ale Beth pokazuje mu, że wie, jak naprawić własne kolano, używając narzędzi, które znalazła w pobliżu. Kiedy docierają na parking Unii, Remi widzi, że facet, który nosi kostium płucnika, robi sobie przerwę i kradnie mu go, by wkraść się do środka niezauważony. Idzie do Franka w jego biurze i uderza go kilka razy, grożąc mu z paralizatorem, który wziął od Raymonde. Daje mu również kawałek skóry z tatuażem Raymonde, mówiąc, że zrobi to każdemu, kto spróbuje go złapać. Remi prosi o wykasowanie go z systemu, a Frank wyjaśnia, że system zmienił się po pierwszej próbie Remiego. Teraz konta można wyczyścić tylko poprzez dostarczenie organu do centralnego biura Unii. Frank próbuje złożyć mu ofertę, ale Remi nokautuje go i kradnie nadajnik zakłócający przed powrotem do Beth. Mówi jej, że opuszczają kraj. Kiedy Frank budzi się, każe Jake'owi odkupić Remiego. Później na lotnisku, Remi i Beth udaje się ominąć kontrolę bezpieczeństwa dzięki nadajnikowi, ale zostają wyprowadzeni, gdy inny pasażer zauważa krwawiącą nogę Beth. Wychodząc, Remi wyrzuca nadajnik do kosza. Podczas gdy strażnik przygotowuje się do bandażowania kolana Beth, dwaj windykatorzy przyjeżdżają do biura i skanują Remiego ponownie, tym razem dostając alarm. Para reaguje szybko i staje do walki ze wszystkimi strażnikami, broniąc się pięściami, a nawet używając przedmiotów, które znajdą wokół. Beth słyszy dwóch oficerów. Gdy pokonali wszystkich, wychodzą z biura i natykają się na Jake'a, który nie może nic zrobić, bo jest po drugiej stronie panelu bezpieczeństwa, więc Remi podnosi Beth i wyprowadza ją z budynku. Wracając do samochodu, para jedzie do starego budynku w slumsach, gdzie spotyka się z Asburym, czarnorynkowym handlarzem organami, z którym Beth kiedyś się umawiała. Po tym, jak dzieli się z Beth czerwonym proszkiem i kłóci się z Remiem o moralność ich pracy, informuje ich, że nie może pomóc Beth, ponieważ nie zajmuje się już stawami, więc muszą złożyć wizytę Alwi. Kiedy chcą uzyskać stosowną procedurę, odkrywają, że rzeczywiście istnieją dwie osoby o imieniu Olwes. Jedna z nich jest młodą kobietą, która robi tylko znieczulenie, a drugą osobą jest mały dzieciak, który przeprowadza operację. Remi obawia się o jej wiek i umiejętności, ale mała Alwe okazuje się znać na swojej pracy. Po tym, jak Beth budzi się kilka godzin później, wracają do mieszkania Asbury'ego, ale okazuje się, że został on odkupiony.
Jake pojawia się wtedy i próbuje przekonać Remiego, aby z nim wrócił, ale Remi odrzuca go, mówiąc, że nie jest taki sam od czasu wypadku. Jake wyznaje, że to nie był prawdziwy wypadek. Miał sfałszowany defibrylator jednostki, więc Remi będzie budować dług i nie przeniesie się do sprzedaży. Dwaj mężczyźni zaczynają walczyć ręka w rękę i choć na początku wygląda na to, że są na tym samym poziomie, w końcu Jake obezwładnia Remiego i rzuca go przez ścianę. Remi spada na metalowy most, zaczyna się śmiać i wyjmuje nóż, który używa do dźgnięcia Jake'a w nogę, zanim Jake odwdzięcza się, nokautując go. Po różnych wspomnień migających przed oczami, Remi jest budzony przez Beth, która mówi mu, że muszą uciekać, bo przybył windykator. Biegną przez budynek, kiedy setki dłużników zaczynają strzelać. Kiedy utknęli w ślepym zaułku, ratuje ich Rodezja, lider podziemnej rezydencji, która wciąga ich do ukrytego pokoju. Kiedy widzi tatuaż Remiego, grozi, że go zastrzeli, ale ten odpłaca jej się tym samym, gdy pokazuje jej bliznę na piersi. Koszmary nie dają Remiemu spać, więc wychodzi na zewnątrz, by sprawdzić zniszczenia, widząc wszystkie ciała w budynku, w tym Alvi. Następnego dnia mówi Beth, że nie ma dla nikogo wyjścia, niezależnie od tego, gdzie się ukryje, więc chce to zakończyć, udając się do centrali i kasując cały system. Kilka godzin później w pociągu spotykają się z Kerel i Peterem, z którymi wkrótce zaczyna się kłótnia. Peter bierze paralizator taty, zanim Remi wręcza samochodzie. Paraliżują go i kradną jego pojazd, którego używają, aby wrócić do siedziby Unii. Remi paraliżuje dwóch strażników i strzela do trzeciego, a następnie wykorzystuje oko Franka, aby otworzyć drzwi i dostać się do środka po zastrzeleniu kamery bezpieczeństwa. On i Beth wbiegają do środka i próbując uniknąć złapania, trafiają do laboratorium pełnego naukowców pracujących nad sztucznymi organami. Większość z nich nie zwraca uwagi na parę, ale jest jeden, który wstaje i wychodzi. Remi próbuje z nim porozmawiać, ale strażnicy przybywają i zaczynają strzelać masowo, zabijając kilku naukowców. Remi i Beth wychodzą tymi samymi drzwiami, których użył tamten facet i znajdują korytarz z wejściem do bazy danych Unii, ale jest ono chronione przez strażników i windykatorów. Rozpoczyna się gorączkowa walka. Beth broni się za pomocą toporu strażackiego, który zdejmuje ze ściany, a Remi strzela do strażników z pistoletu, który porzuca po tym, jak skończył, by chwycić za noże i walczyć z windykatorami. Zabija większość z nich z łatwością, ale kiedy znajduje się na podłodze otoczony przez nich, prosi Beth o podanie mu piły i używa jej do wykończenia pozostałych mężczyzn. Potem używają protezy oka Beth, by otworzyć drzwi do pokoju z bazą danych i zamykają je w samą porę, zanim przyjdą Frank i Jake. Odkrywają, że interfejsem serwera jest skaner organów, więc jedyne, co mogą zrobić, to zacząć się ciąć i skanować swoje sztuczne organy od środka. Po przyjęciu czerwonego proszku, zaczynają procedurę, najpierw z sercem Remiego, a po uszczelnieniu jego rany, z każdą protezą Beth. Jake'owi i Frankowi udaje się dostać do środka za pomocą sztucznego organu jednego z martwych windykatorów. Remi skanuje ostatnie organy Beth. Frank każe Jake'owi ich wykończyć, ale Remi mówi, że Beth jest warta każdej pracy, jaką kiedykolwiek wykonał. Jake postanawia mu pomóc. Zabija Franka swoim nożem, następnie podaje Remi strzykawkę, aby mogła przywrócić Beth przytomność. A kiedy system prosi o umieszczenie zeskanowanych sztucznych organów na tacy komputera, Jake wkłada do niej dwa granaty i wysadza całą bazę danych. Teraz każdy klient jest wolny.
Jakiś czas później Remy, Beth i Jake są w Punta del Este, cieszą się plażą, słuchając ostatniej piosenki T-Bonea. Jake ma usunięty tatuaż, a jego pamiętnik został opublikowany przez Petera pod tytułem Mambo. Odzyskanie. Kiedy Jake zaczyna dokuczać Remiemu na temat jego książki, nagle znika, a morze migocze i wraca do normy. Ujawnia się wtedy, że Remy jest w śpiączce i nigdy nie obudził się od uderzenia Jake, którego doświadczył na metalowym moście. To Jake użył jego sztucznego organu z tego najazdu, aby zapłacić za serce Remiego i połączenie do sieci neuronowej. Pożegnał się z nim i wziął pod opiekę Beth. Teraz Remy będzie szczęśliwy w swoich snach na zawsze. Dziękuję za oglądnięcie. Subskrybujcie po więcej.